Dzień dobry, jest sobota, dwudziesty dziewiąty lipiec, godzina ósma dziesięć. Zgodnie z tym, co deklarowałem na relacji, jadę dzisiaj na kładki Śliwno-Waniewo. Zobaczymy, jak już jest po remoncie ona wygląda. Potem pojadę do Bokin i stamtąd pokażę Wam, jak to z daleka wygląda ta nowa wieża w Uhowie, że ją stamtąd widać. Gdzie będzie możliwe, odpalimy drona. Także co, w drogę! Dojeżdżam do Topilca i mamy komunikat, że jest obszar zapowietrzony. Musimy przyjechać przez takie maty. O. Dojechałem do Topilca. Tutaj, słuchajcie, kiedyś, nie tak dawno właściwie jeszcze był pomost. Stawałem, robiłem tutaj zdjęcia. Dosyć niski poziom wody. Stąd możecie wypożyczyć kajak i sobie popłynąć na spływ tam, w zależności od potrzeb, godzinny, dwu, jednodniowy. Ale tutaj jest właśnie między innymi stąd start, tam jest przystanek, parking dla samochodów. Ale szkoda, że nie ma tego pomostu. Bo tu po nim został tylko taki ślad. No przykra sprawa. Tam pojadę na kolonię Topilec, odpalę tam drona, zobaczymy, jak to wygląda z góry. Niedaleko kolonia Topilec, ale zatrzymałem się, żeby wam pokazać tam w oddali żurawie na żerowisku. I to widać, że para uczy młodego latać. Kolonia Topilec, wieża widokowa. Już nie raz widoki z niej widzieliście, pokazywałem wam. Teraz jest nieciekawy widok, bo wszystko zarośnięte. Że nawet rzeki z tej wieży widokowej nie będzie widać. Dlatego odpalę drona tutaj na tej ławeczce i zobaczymy, jak Narew wygląda w tej okolicy z góry. Słuchajcie, tam po drugiej stronie ten grubie stoi sarna.
Z telefonu teraz nagrywam. Podejdę bliżej trochę. A w tych zaroślach częściach tam stoi. Teraz ją widać. Sobie tam stoi. Przewrócę trochę telefon. O, teraz ją lepiej widać może. Teraz przy, przybliżę. Te co skaczą i fruwają. Na wieżę zapraszają. Dlaczego tak powiedziałem? Bo zwróćcie uwagę tutaj. Niby nic nie widać. Ale przed chwilą była, była taka żabka, słuchajcie, zielona. Gdzie ona skoczyła? Nie wiem. O, zobaczcie. O. Pach, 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 pach. I już. O. Czekajcie, miałem na wieżę nie iść, ale ze względu na tą sarnę, co tam widziałem po drugiej stronie, wejdę i zobaczymy, czy uda się zobaczyć z tej perspektywy. Tylko po cichu. No niestety tej sarny już nigdzie nie widzę. Ale też nie widziałem, żeby ona specjalnie skakała. Albo gdzieś siedzi w krzakach, albo po prostu już mnie wyczaiła. No nie wiem. Jeszcze poczekam chwilę na tej wieży i zobaczymy, czy gdzieś ją tam w krzakach widzę, w tych zaroślach. Tam jadę, wioska Izbiszcze, a tam dalej Śliwno. A tam, tam gdzieś na północy jest ta wieża mała widokowa w Uhowie, ale to z Bokin dopiero pokażę wam, jak dojadę tam. Żegnamy wieżę widokową na kolonii Topilec. I teraz lecimy do wioski Izbiszcze. I z wioski Izbiszcze do Śliwna. I stamtąd będziemy się już przeprawiać na kładkę. Dojechałem do wsi Izbiszcze. Zatrzymałem się na chwilę, aby wam pokazać jeden z ostatnich już obrazków Gniazda bocianie już za trzy tygodnie praktycznie ich nie będzie. Po dwudziestego sierpnia odlatują. Także to jest ostatnia okazja, jak gdzieś na wyprawy rowerowe wyskoczycie. Zatrzymać się na chwilę, popatrzeć, jak to właśnie wygląda, bo znów będziemy czekać do marca na ich przylot. Także ostatnie spojrzenie na, na, na rodzinkę bocianów. No i już oni pomału szykują się do odlotu. Zbliżam się już do miejscowości Śliwno. Chciałem Wam pokazać taki bezpłatny parking dla osób, które przyjadą samochodami tu kiedyś. To tutaj jest bezpłatny parking. Można zostawić samochody. I stąd jest czterysta metrów. Widać na kładkę. Jak widzicie, nawet kampery tutaj są. Także można. Docieram do Śliwna i zaraz będziemy przeprawiać się na drugą stronę do Waniewa. Nie ma lekko. Trzeba przyciągnąć tratwę. Pierwsza kładka za mną. Dosyć niski stan wody. Problem miałem na tym progu, żeby rower rzucić, bo jest naprawdę bardzo niski stan wody. Przede mną druga kładka, a potem już takie są dwie mniejsze, także ta jeszcze. Przeprawiłem się już przez drugą kładkę. Teraz już prosto odcinek drogi. Tam w oddali widać Waniewo. I tam jest nasz cel. Do Waniewa.
Ma tendencję, żeby samemu wejść człowiek coś zrobił. Bo dwa razy tam to myślałem, że się...
Dał pan radę?
No, musiałem rower rzucać po prostu, nie dałem rady, inaczej trzeba było rower wrzucić, to wtedy tak, bo on odpływa po prostu na tej sadzie.
Przede mną ostatnia tratwa. Sporo wycieczka. Nie wiem, czy będę płynąć pierwsi, czy będę płynął częściej. Nie płynę, poczekam chwilę, nie śpieszy mi się. Trudniejsza przeprawa, ale bez pomocy ludzi się nie przeprawię. Tam w oddali idą ludzie i poczekam na nich. No bo sam się nie przeprawię, no nie mam szans na to. Za wysoko jest.
Thank you so much. Pomożecie mi tam co z rowerem, bo ja sam sobie nie dam rady, tylko ja będę ciągnął spokojnie. Nie, ja ciągnę, pan zostawia. Właśnie pan tylko moje sakwy. No i weź samemu człowieku się przepraw, nie? Ja, ja to...
No jakby ludzi nie było, to miałby pan problem, nie?
Nie, był, nie, rzuc, rzucam, tam dwa razy rzuc, rzucałem rower.
Tak?
Tak.
No jakoś sobie trzeba radzić, nie?
No trzeba, no nie ma, nie ma zmiłuj się, nie?
Pewnie. Anusiek, teraz ty wejdziesz.
Dobra, ja, ja przytrzymam, spokojnie, niech on, nie, niech on, niech on wchodzi.
Tak? Chodź, no jasne, no co ty?
Chodź, wchodź śmiało. Samemu to mówię, jest problem, no ale...
Ale tylko tu pan podróżuje po tych, czy tak w ogóle przez Polesie, pan Podlasie, no.
Podlasie, nie po lesie. Rowerem po Podlasiu, może pani zobaczyć sobie na Instagramie czy na YouTube. Taki kanał mam. Także tam czasami coś wrzucam.
I pan tym dronem tutaj latał, czy nie?
Mam drona, ale tu ja nie latam, ja sobie polecę tam w Bokinach.
Aha.
Tak, rowerem po Podlasiu możecie sobie zobaczyć to.
Dobrze, pogooglamy.
Nawet podejrzewam, że załapiecie się, bo nagrywam cały czas. Także na razie.
Uważaj.
Nie!
Przeprawiłem się już przez czwartą przeszkodę, bo bardzo ciężko, żeby nie pomóc ludzi, którzy idą z tyłu. To chyba miałbym problem, ale naprawdę na kładkę wszyscy sobie pomagamy i udało się. Jestem już w Waniewie, jadę po tej odnowionej części już kładki. Także tak wygląda odnowiona część kładki. Odnowiona wieża widokowa w miejscowości Waniewo. Zaraz wejdę na górę, zobaczymy, jakie są widoki. Jestem tutaj, w Waniewie. Przyjechałem z tej drogi przez Topilec, Kolonię i Zbisze, czyli do Waniewo. Teraz lecimy tutaj.
O, proszę Was, Bokiny. I tu z Bokin zobaczycie, e, czy widać tą nową wieżę widokową, która znajduje się tutaj w Uhowie. Postaram się to pokazać. Mam nadzieję, że z Bokin już będzie widać. I potem z Bokin wracamy już na Białystok. Miejscowość jeszcze Jeńki na drodze do Bokin. Zatrzymałem się, bo zauważyłem piękne pole słoneczników. Dojrzewają jeszcze z miesiąc. Będą naprawdę pięknie wyglądać. Sporo tego jest, bo ciągnie się od drogi aż tam po tamten lasek. Kilometr do Bokin, do Narwi. Tam poszukamy, czy widać z tego odcinka to wieżę widokową w Uhowie. Stoję już przed wjazdem do wsi Bokiny. Tam w dole wije się Narew. Zaraz zobaczycie to z góry. Ale tam w oddali taki malutki daszek. To jest ta nowa wieża widokowa w Uhowie. Zaraz ją przybliżę, a właściwie to już teraz powinniście widzieć w przybliżonym zoomie z aparatu z komórkowego. Więc to jest ta nowa, najwyższa wieża na Podlasiu, ponad około czterdziestu pięciu metrów, a więc tam są łapy. Tak to wygląda. No i co? Zobaczymy teraz, jak wygląda Narew w tej okolicy. Także dron w górę.
Podsumowanie. Dystans około pięćdziesięciu pięciu kilometrów. Trasa bardzo fajna, przyjemna. No tylko ja nie jechałem ścieżkami rowerowymi, a tak trochę bokiem przez wioski. No i trafiłem na kilka takich przeszkód drogowych, a mianowicie kolej się przebudowuje i tutaj na przykład w Niewodnicy, potem w Bokinach nie ma przejazdu rowerowego, trzeba troszeczkę pokombinować, ale nie ma problemu, rowerem zawsze można jakoś tą trasę pokonać. Więc tak, kładki generalnie odremontowane, odświeżone, bezpieczne, także polecam. No jedyny mankament to, że bardzo niski stan wody i szczególnie na tym ostatnim progu, jak będziecie iść od Śliwna, a na pierwszym jak od Waniewa, to jest dosyć yy, wysoko, żeby zejść na prom i potem na kładkę wejść. No tutaj ja musiałem się posiłkować jakimiś yy, turystami, których zresztą serdecznie pozdrawiam. Cóż, masa już słoneczników się pojawia. Dużo też zwierząt widziałem po drodze. Także no bardzo fajna, udana wycieczka sobotnia. Także to na razie tyle. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam.